E, o, e, widzowie, e, sorry, że przez te dwa dni nic nie nagrywałem i w ogóle e, cześć. E, ale ja też e, pomysłu nie miałem. E, chcę taki krótki filmik nagrać. E, tutaj mi dajcie tylko chwilkę. A. E, siemaneczko, z tej strony Kaktus, witam was w kolejnym filmie. E, więc e, no, chciałbym was przeprosić, bo e, szukam jakiegoś innego kontentu, próbowałem z innych gier nagrywać, ale też nie znalazłem jakiś, co mi się będzie podobać, e, która nie jest jakaś taka nudna, nie będzie was e, zanudzać. No, szukam coś, więc jak filmy teraz będą nieco rzadziej, e, to ja was przepraszam, e, ale też myślę o takiej innej serii, chociaż ja już tam e, napiszcie mi w komentarzu, czy nie będzie wam przeszkadzać, jeżeli ja zacznę tak nagle już będę miał diamenty, bo ja tam już jedną rudę diamentów znalazłem. E, no więc e, możecie powiedzieć, że e, ja cheatuję i w ogóle, no ale no. To zależy od was, czy wam nie będzie przeszkadzać, że tak nagle się pojawia nowa seria, yy, bo sobie założyłem yy, mój, no, yy, ktoś z rodziny, nie wiem, czy można podawać, czy co, yy, no, po prostu chcę to zachować w sekrecie, ale no po prostu ktoś, yy, dobra, już powiem, nie będę się tak pogrążał. E, brat e, założył taki serwer i że haha, se pogramy, ale e, że coś na zasadzie anarchii, ale bez żadnego moda, co nam serce dodaje za zabicie. No chyba wiecie, o co chodzi. E, więc e, jak się filmy rzadziej e, pojawiają, to pomyślcie sobie o tym filmiku, e, że ja po prostu szukam jakiegoś nowego kontentu, żeby ten wam się e, już po prostu e, nie nudził. No bo wiecie, no ciągle z jednego kontentu, no i co to jest za frajda, jeżeli ja tam wam e, ciągle jakąś jedną serię z Minecrafta pokazuję, a też tych e, serii z Minecrafta, no ja nie jestem jedyny e, z tego, e, więc e, ja wam chcę jeszcze coś, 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 e, czym mój kanał się będzie wyróżniać. Nie wiem co, ale no jeszcze zobaczymy, tylko po prostu e, dajcie mi chwilkę i ja ogarnę jakiś naprawdę fajny content. Im dłużej czasu nie będą wpadać filmiki, e, to okej, zrobi się trochę nieaktywność, ale e, przynajmniej ja będę fajny, fajniejszy content miał i w ogóle no. Dajcie mi chwilkę i wszystko się naprawdę poprawi. Obiecuję wam. E, wow. E, I no chwilka mi naprawdę wystarczy, nie wiem, taki mniej więcej tydzień. A teraz wam jeszcze pokażę jedną zmianę, bo na trzydziestej kratce... Mm, zaczekajcie chwilkę. O, tutaj zrobiłem takie coś. Mm, tu już znalazłem rudę żelaza, bo potrzebowałem do kompasu, żeby zrobić mapę lokalizacyjną. No i ją zrobiłem i jeszcze myślę, że za niedługo już pójdziemy po diamenty, no bo ta, se ta seria już jakby to Minecraftowe dni, nie wiem czy to sprawdzić, bo nie wiem czy się da. A w ogóle jeszcze kowadło zrobiłem, nie pokazywałem wam. Fajne kowadełko. Tu nawet naprawiłem łuk w tym kowadle ten mo z mocą dwa. Eee, tu jakieś szkło, więc no, jak filmy nie będą wpadać tak um, regularnie, e, parę filmów dziennie, chociaż może wy też nie chcecie, bo nie wiem, e, codziennie też nie macie ochoty, że mnie chcecie oglądać ciągle i w ogóle, ja to rozumiem, bo trochę z tymi filmami to, wiecie, przez te dwa dni w ogóle nie było, a y, jeszcze tam e, dwa czy tam trzy dni temu, to ja z tym leciałem, jakbym to musiał nagrywać, bo coś by się stało. No więc jeśli chcecie jakieś regularne takie dwa filmy dziennie czy coś takiego, bo ja też to trochę w nocy puszczam te filmy, a, ale ważne, że są. Oglądnijcie sobie trochę później i macie. A i w ogóle o kamiennych toolsach latam, no wiem, ale e, tak, żeby sobie zaoszczędzić e, kamienia, wiecie. Ale w ogóle dziwne jest to, że nie da się z kamienia zrobić kamiennych itemków, ale y, z cobblestone'a i to, to jest bruk, a nie kamień po polsku, bo ja mam akurat Minecrafta po angielsku, a nie, po polsku mam. A ja zawsze mówię po angielsku. Nazwy zawsze po angielsku, pamiętajcie. E, więc e, to wtedy na przykład jest, e, wiecie, że cobblestone, czyli bruk, e, to z tego zrobicie kamienne itemy, a nie brukowe. Czy tam cobblestone'owe, jak kto woli. Więc dziwna, dziwna, naprawdę powiem wam szczerze, dziwna. Zaskoczyło mnie. E, ale dobra, yy, jak nie będzie wpadać, to po prostu zrozumcie mnie, że szukam content i e, nie myślcie sobie, że to ma przypominać krew wcale. No po prostu chciałem dodać coś takiego, no zrozumcie mnie. Ja jestem jeden, a was jest dużo. Zrozumcie mnie, że ja sobie chciałem dodać jakiś design i akurat mam redstone w skrzynce, a to jest chyba jedyna rzecz, którą się da położyć e, i która, no, położyć nie jako blok, czy tylko w normalny, jako normalny item.
Mm. W ogóle te arbuzy to polecam wam y, mieć arbuzy, bo one naprawdę szybko strasznie y, rosną. Jak zrobicie taką farmę, y, to y, stak arbuzów możecie mieć w, no jak będziecie awczyć przy tej farmie, to możecie mieć w jakieś dziesięć piętnaście minut, nie no, no, jakieś dziesięć minut i macie stak. Jak sobie będziecie awczyć i po prostu na to patrzeć, czy to się zbiera. A bambusy to też są fajne, bo sobie nimi mogę przepalać, a do tej pory nie wiedziałem, co z nimi robić. A popatrzcie sobie, teraz sobie zbieram bambusy, tak. No dobra, teraz trochę mało, ale jak nie wchodzę przez chwilę na serwer, to ich się robi więcej. A, a wyrosła, wyrosła, widzicie? Widzicie? Widzicie, jakie bystre oko mam? A raczej... No po prostu to wyczułem, nie wiem. E, jeżeli was też wkurzają te odgłosy, to mi po prostu napiszcie w komentarzach, bo to przez te papugi, bo one jak e, czegoś słyszą, e, to, e, <clears throat> e, to one to powtarzają. Gdybym ja na przykład, e, e, jakby była funkcja w Minecrafcie, że nagrywasz swój e, głos, e, to papugi by mnie ciągle powtarzały z innych filmików i jak ja sobie po prostu gram. Więc to by było akurat głupie. Chyba żeby się to dało wyłączyć, no. Nie wiem, można by z tego jakoś... Jakby ktoś chciał jakąś serię czy coś zrobić, no ale... E, dobra, to ja wam... E, ale prawdopodobnie jak wleci z tej serii jakiś filmi, filmik, e, e, to... E, pewnie będziemy coś robić z kopalnią, tak sobie myślę, a poza odcinkami będę robić jakieś drobiazgi, może jakieś... Gdzieś zrobię jakąś kopalnię na podróże, znaczy hatfu, no wiecie, że po diamenty coś tam nagram, że pierwsze diamenty mamy e, i w ogóle, ale na ten moment się już będę z wami żegnał i pamiętajcie, jak, co, jak nie będzie wpadać na kanał e, żadne filmiki, to po prostu szukam kontentu i dajcie mi ten tydzień przysłowiowy i e, ja znajdę coś fajnego, możecie podsyłać linki i piszcie w komentarzu co, to, co tam mówiłem, ale ja już zapomniałem, co ja tam mówiłem. E, możecie sobie filmik do tyłu przesunąć, ja niestety tego nie, nie zrobię, bo jeszcze go nie mam odtworzonego. No ale wiecie, co ja na pewno mówiłem, na pewno macie lepszą pamięć niż ja. Ja w ogóle pamięć mam zniszczoną. E, ale dobra, to ja się już z wami e, żegnam. Na ten moment e, na ten moment to będzie tyle. Albo o, dzisiaj się tak nietypowo pożegnam tym oto moim skinem. Bez żadnej zbroi, e, więc ja się z wami e, żegnam.
<clears throat> I zapraszam was do innych odcinków, żebyście sobie oglądali, albo weszli na mój kanał i oglądali te poprzednie, żebyście byli na bieżąco w ogóle. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcja, miło mi będzie i zostawcie wyświetlenie, to fajnie będzie. A ja się już z wami żegnam i cześć.